Witamy się z Wami z Wysp Kanaryjskich. Jest tu pięknie, gorąco, słonecznie i wakacyjnie. Życie na tej wyspie toczy się głównie z myślą o turystach. Zamieszkuje ją na stałe około 125 tysięcy osób. Całe życie głównie skupia się na wybrzeżach. Większość wyspy jest niezamieszkana, ma taki surowy, dziewiczy klimat. Możemy tu spotkać dużo ciekawych gatunków, przede wszystkim zwierząt. Roślin tu za dużo nie ma. No i co, wiewiórki. Wszędzie widzimy wiewiórki, kozy, kozice. I mamy mnóstwo kompleksów turystycznych z takimi ogromnymi hotelami, ale nie musicie tu wykupywać czasów all inclusive. Słuchajcie, ceny w sklepach są naprawdę, jak na ceny w euro i na wakacjach, bardzo, bardzo niskie. Można sobie tu wykupić wakacje bez przepłacania w hotelach. Mamy tutaj bardzo dobrze rozwiniętą sieć dróg. Tych dróg nie ma wiele, ale są naprawdę na odpowiednim poziomie. Jedynie tylko do niektórych atrakcji turystycznych musicie dojechać na przykład po kamieniach czy taką drogą szutrową, ale uwierzcie mi, dacie radę. Pogoda tutaj bywa kapryśna, czasami mamy zachmurzenie, ale nie ma się tym naprawdę co przejmować, bo po chwili wychodzi piękne, gorące słońce. Tak było właśnie dzisiaj. Do południa chmury, a teraz piękne, wspaniałe słoneczko. Na tej wyspie uprawia się głównie aloes i to jest bardzo dobre dla nas turystów, zwłaszcza jak spalimy się na słońcu, bo wszędzie możemy kupić naturalne, wspaniałe i tanie kosmetyki. Z racji tego, że wyspa ta nie jest do końca jednorodna, jeżeli chodzi o krajobrazy, my wykorzystaliśmy ją naprawdę na maksa. Mamy i wulkaniczne skały, i piasek, i czarne plaże, i piaszczyste, i jaskinie. My już tą wyspę tutaj mamy obcykaną dookoła, także zapraszamy Was nie tylko po to, żeby tu wypocząć, ale również po to, żeby z nami tu przylecieć na wspaniałą sesję All Inclusive, tylko i wyłącznie z fotowideo Adam i Ewa.